Hej, na kanale. Dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars. Dzisiaj otworzymy sobie postać. Tak jest, Dynamike. Osiągnąłem ten limit 2000 pucharków. To Dynamike'a. Także otwieramy. Tak, ten moment to jest on. Albo nie, jeszcze nie. Jeszcze przeglądniemy sobie inne moje postacie. Mam 14. Mam Shelly, Nitę, Colta, Bulla, Jessie, Brocka, El Primo, Barleya, Poco, Rose. O, Poco jest fajny tutaj. Fajnie jest ubrany. Barley, ten skin do niego też jest fajny. El Primo, Rosa. Dobra, ale przechodzimy teraz do najciekawszej części. Odbieramy Dynamike'a. Czy to się nagrywa? To się nagrywa. Dynamike. Szósta postać. Mike rzuca dwoma wybuchowymi granatami. Także mamy go w naszych zadymiarzach. Dynamike. Tak, o, proszę Państwa. Dynamike jest posiadany. Tutaj z tyłu ma taki fajny plecaczek. Nagram może jeszcze dzisiaj kolejny odcinek, jak gramy nim. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i dzwonkiem. I do zobaczenia następnym razem.